Buła.
Nie. W trakcie przeszukania, jak będziesz na cynamonie i byś chciała zmienić zdanie i przepiąć ją na smycz, to możesz.
Dobra, okej.
Tyle, że ja po prostu wtedy nie zatrzymuję czasu.
Mhm. Buła. Ja ogólnie tam mogę włazić, nie?
Chciałabyś teraz mieć sukces? Powiedzieć ci, w której jest, żebym mogła znaleźć?
No.
Jest obok, w drugiej.
W drugiej tej po prawej.
Tutaj, koło tej, którą oznaczyła. Tam w drugiej, po lewej stronie.